W dzisiejszym odcinku Michael Chandler otrzymał oficjalne potwierdzenie walki z Conorem McGregorem, które ma odbyć się tego lata. Walka ta została potwierdzona przez UFC, a McGregor zapowiedział, że odbędzie się w sierpniu w kategorii do 185 funtów. Michael Chandler również potwierdził tę informację w rozmowie dla TMZ Sports. Otrzymałem oficjalne potwierdzenie, do walki dojdzie latem. Nie mogę wam podać dokładnej daty, ale to będzie lato. Ja versus Conor. Trwało to rok. Nagraliśmy The Ultimate Fightera. On pracował przy filmie The Roadhouse i zajmował się innymi sprawami poza klatką, ale ten dzień się zbliża. Tego lata. Jestem gotów. Chandler dodał również, że waga, w której będą rywalizować zawodnicy, nie została jeszcze ustalona. Dana White, szef UFC, chwali współpracę z Conorem McGregorem, choć przeszkadzało mu jego spóźnialstwo. White podkreśla, że bogactwo McGregora utrudnia jego powrót do UFC, ale jest zadowolony z ich długotrwałej współpracy. W audycji Lex Fridman Podcast White został zapytany o minusy pracy z McGregorem i odpowiedział: szczerze powiedziawszy, nie ma niczego do skrytykowania we współpracy z Conorem, no może poza tym, że się spóźnia, nie przychodzi na czas. Conor jest świetnym partnerem do pracy, gdyby się nie spóźniał, nie byłoby żadnych minusów, ale oczywiście czasem przychodzi na czas. Dana White dodał również, co ceni w Conorze. Gdy mieliśmy sytuację, w której zmieniał mu się rywal, on nigdy nie mówił, że to zbyt duże ryzyko na jego etapie kariery, że to, że tamto, zawsze mówił, zróbmy to. W tym samym podcaście włodarz UFC wspomniał również, kto według niego jest najlepszym zawodnikiem w historii MMA. Jon nigdy nie został pobity, zniszczył każdego w wadze półciężkiej, a w jego czasach to była najtrudniejsza kategoria w UFC i w tym sporcie. Potem poszedł do wagi ciężkiej i łatwo wygrał. Jon Jones jest najlepszy, tu nie ma nawet sporu, nikt nie może podważyć jego wyższości. Trzeba też spojrzeć na jego długowieczność w tym sporcie, można go nienawidzić, ale to Jon Jones jest najlepszym zawodnikiem wszechczasów. White wyraził także opinię, że Khabib Nurmagomedow miał potencjał, by konkurować o ten tytuł, ale zbyt szybko zakończył karierę. Dyskusje na ten temat trwają od lat, ale dla White'a bezapelacyjnie Jon Jones jest numerem 1. Khabib miał potencjał, aby powalczyć o to miano, ale zwyczajnie nie został w sporcie na tyle długo. A według was? Kto jest największą legendą MMA? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach. Były mistrz UFC Jose Aldo po powrocie z emerytury spotkał się z krytyką ze strony Roberta Whittakera, który nie jest zwolennikiem takich decyzji. Aldo przegrał walkę podczas gali UFC 278 i początkowo ogłosił zakończenie kariery, ale teraz powraca do oktagonu i zmierzy się z Jonathanem Martinezem w maju. Whittaker wyraził swoją opinię w audycji MMA Arcade, mówiąc, że nie jest fanem powrotów z emerytury. Nie chcę oglądać jego powrotu. Wydaje mi się, że on zrobił już wystarczająco dużo w tym sporcie. Nie wiem, z jakiego powodu wraca, ale czuję, że zrobił wystarczająco. Nie podobają mi się sytuacje, w których zawodnicy odchodzą, a potem wracają z emerytury mając 37 lat. Nigdy nie byłem fanem takich powrotów. Whittaker dodał również: w naszej profesji trzeba mieć uruchomioną część mózgu, która jest zawsze gotowa do akcji. Gdy idzie się na emeryturę, człowiek przełącza się w inny tryb. Ciało zaczyna działać inaczej. Nie masz już uruchomionego tego instynktu, możesz się zrelaksować, a twoje ciało zaczyna przyzwyczajać się do tego stanu.
Islam Makhachev, mistrz UFC wagi lekkiej, zareagował na ostatnie komentarze Dustina Poiriera, kwestionując jego teorię możliwości pokonania każdego rywala. Od zwycięstwa Poiriera na Benoit Saint-Denis trwa wymiana zdań między nimi w mediach społecznościowych. Makhachev sugeruje, że Diamond nie zasłużył na walkę mistrzowską. Reprezentant ATT odpowiada, twierdząc, że osiągnął więcej w MMA niż aktualny mistrz. Makhachev z kolei uważa, że gdyby Poirier mógłby pokonać każdego, to on byłby mistrzem UFC. Dustin, jeśli byłbyś w stanie pokonać każdego, to ty miałbyś ten pas teraz, a nie ja. W swoim podcaście Sean O'Malley, mistrz UFC wagi koguciej, potwierdził Meraba Dwaliszwili jako następnego pretendenta do pasa. Po pierwszej obronie pasa przeciwko Marlonowi Verze na UFC 299 O'Malley zrewanżował się za wcześniejszą porażkę. Wskazał Dwaliszwilego jako następnego przeciwnika, chcąc zmierzyć się w nim we wrześniu na UFC 306. O'Malley odrzucił oskarżenie o unikanie Dwaliszwilego, potwierdzając walkę z nim. Merab jest następny, twoje życzenie zostało spełnione. Merab jest kurwa następny. Wielu ludzi mówi, że go unikam. Ja na serio nie unikam takiego małego gościa. Podoba mi się ta walka. Jest wiele dróg do zwycięstwa. W końcu czuję ekscytację tą walką. Nigdy go nie unikałem. Po prostu nie byłem podekscytowany wcześniej takim starciem. Suga również na swoim kanale podjął temat sprzedaży pay-per-view ostatniego numerowanego UFC oraz o źródłach transmisji, z których korzystają jego fani. Nie słyszałem jeszcze nic oficjalnego, jeśli chodzi o sprzedaż pay-per-view, ale jak tylko czegoś się dowiem, to dam wam znać. Nie wiem, czy mogę to zrobić, muszę sprawdzić. Wszyscy, których znam, nielegalnie oglądają gale na streamach. Nie znam w sumie nikogo oprócz ciebie. Trener O'Malley'a Tim Witch, który kupuje gale UFC. Wszyscy nielegalnie streamują, to zbyt łatwe. To nie tak, że o tym wiem, ale zakładam, że to bardzo łatwe. Ja je kupuję, bo czułbym się winny, jakbym tego nie robił. Rozumiesz? Szczególnie w mojej sytuacji. Edson Barboza, doświadczony zawodnik MMA z rekordem 24-11, zmierzy się z niepokonanym Lerone Murphy, którego rekord wynosi 13-0 na gali UFC Apex w Las Vegas 18 maja tego roku. Walka będzie głównym wydarzeniem tego wieczoru. Barboza, który wygrał ostatnie dwie walki, w tym jedną przez KO, ma na swoim koncie walki z znaczącymi przeciwnikami, takimi jak Khabib Nurmagomedov, Dan Hooker, Kevin Lee, Beneil Dariush czy Anthony Pettis. Murphy z kolei utrzymuje niepokonaną passę z 7 zwycięstwami. Starcie odbędzie się w kategorii piórkowej. Były mistrz UFC wagi muszej Brandon Moreno ogłosił przerwę od startu w oktagonie organizacji. The Assassin Baby, popularny zawodnik niższych kategorii wagowych, doświadczył ostatnio słabszej formy, przegrywając dwie kolejne walki. Ogłosił on, że zamierza zrobić sobie przerwę od startu w klatce UFC i nie wie, kiedy wróci do rywalizacji. Czuję, że dużo od siebie daję, ciężko pracuję, poświęcam się, ale nie ma z tego wyników i to bardzo frustrujące. To sprawia, że jestem bardzo smutny, ale jestem kim jestem i znajdę wyjście z sytuacji. Myślę, że pomijając techniczne aspekty, jestem po prostu zmęczony. Zmęczony mediami, tymi samymi pytaniami, energią, ciągłą presją. Nie chodzi tu o określoną sytuację. Wszystko się skumulowało, czuję ciężar na swoich barkach. Mój mózg jest zestresowany, chcę trochę odpocząć. Nie mówię, że odchodzę na 100% z MMA, ale zrobię sobie przerwę. Pobędę z moją rodziną, będę normalnym człowiekiem, spędzę czas z córkami, zajmę się nowymi sprawami.
Jest wiele rzeczy, które sobie odmawiałem, bo byłem w 100% skupiony na treningach. Chcę trochę odpocząć. Nie jest to pożegnanie, po prostu poczekajcie na mnie. Miejcie cierpliwość, pozwólcie mojemu organizmowi się zregenerować i zrobić to wszystko porządnie. Mimo nowych okoliczności, takich jak ustąpienie z tronu dywizji piórkowej przez Aleksandra Volkanovskiego i szansa na walkę o pas z nowym mistrzem Ilią Topurią, Max Holloway wierzy, że podjął dobrą decyzję, podpisując kontrakt na pojedynek z Justinem Gaethjem na UFC 300, zamiast czekać na potencjalną walkę o pas swojej kategorii. Stawką tego pięciorundowego pojedynku w wadze lekkiej będzie pas BMF. Mimo że Holloway ryzykuje, walcząc w wyższej kategorii wagowej, nie ma wątpliwości co do swojego wyboru. Ludzie mówili, dlaczego Max? Dlaczego nie poczekałeś na Ilię Topurię? Niewielu zna prawdę, w tej dyscyplinie wszystko się szybko zmienia, bardzo szybko. Nic nie jest obiecane. Ile razy ktoś dostał obietnicę walki o pas, która nigdy się nie spełniła? Ja i Gaethje byliśmy następnymi w kolejce do pasa w naszych poszczególnych dywizjach, prawda? Ale ile razy to faktycznie tak działa? Nie zawsze. Więc co do sytuacji z Topurią, wszyscy powtarzają, och, jesteś następny w kolejce. Myślę sobie, czy aby na pewno? Od samego początku The Blessed miał przeczucie, że nawet jeśli Volkanovski ulegnie Topurii, jako uznany wieloletni mistrz, zostanie mu przyznany natychmiastowy rewanż o pas. Przez cały ten czas myślałem, że jeśli Topuria w jakiś sposób pobije Volka, Volk dostanie rewanż. Volk dokonał w dywizji na tyle, by zasłużyć na bezpośredni rewanż. Ostatecznie zawsze miałem przeczucie, że i tak będę musiał czekać, bo Volk dostanie rewanż z Topurią. A co do sytuacji Gaethjego, kto by się spodziewał, że Charles Oliveira zostanie brutalnie rozcięty w treningu, a Islam Makhachev nie będzie miał innego terminu na walkę. Jeśli na coś czekasz w tym sporcie, ten sport cię ominie i wyprzedzi. I to w mgnieniu oka, więc jedyne, co możesz zrobić, to być aktywnym. Jestem wdzięczny za tę okazję, za to, że znajduję się w takiej sytuacji z Justinem Gaethjem. Chris Weidman mimo dwóch przegranych z rzędu w UFC nie traci wiary w powrót na szczyt. Po długiej przerwie spowodowanej poważnym złamaniem nogi wrócił do rywalizacji w UFC podczas gali UFC 292, gdzie przegrał z Bradem Traversem. Teraz szykuje się do walki z Bruno Silvą na UFC 30 marca. Weidman wyraził swoją determinację w programie The MMA Hour, mówiąc: fizycznie i psychicznie czuję się naprawdę dobrze. Jestem podekscytowany powrotem do walki i czuję się świetnie trenując. Wiem, jak to zabrzmi, ale trenerzy uważają, że gdybym chciał, mógłbym znowu być najlepszy na świecie i ja sam czuję się dziś podobnie. Teraz jednak muszę wykonać swoją pracę i pokazać to UFC. Zobaczymy, jak to wszystko się poukłada, ale czuję się niesamowicie. Islam Makhachev, mistrz UFC wagi lekkiej, nie ma jeszcze oficjalnie ogłoszonego kolejnego rywala. Według Daniela Cormiera potencjalnymi wyzwaniami dla mistrza mogą być Arman Tsarukyan i Mateusz Gamrot. Makhachev pozostaje niepokonany od 2016 roku i niedawno pokonał Aleksa Volkanovskiego. Cormier podzielił się swoją opinią w rozmowie na swoim kanale na YouTube. Wszyscy jego rywale będą wyzwaniem, ale on jest naprawdę dobry. Szczerze mówiąc, to Arman Tsarukyan lub Mateusz Gamrot. Myślę, że ci dwaj byliby dla niego najtrudniejszymi rywalami. Co sądzicie o starciu Polaka z Rosjaninem? Gamer miałby szansę pokonać mistrza?
Demetrious Johnson, były dominator UFC w kategorii muszej i obecny mistrz One Championship, wziął udział w zawodach brazylijskiego jiu-jitsu. W starciu zmierzył się z dużo cięższym przeciwnikiem, którego ostatecznie poddał. Johnson, uznawany za jednego z najlepszych zawodników w historii MMA, nie tylko rywalizuje w One Championship, ale także angażuje się w zawody BJJ. Ostatnio wystąpił na 2024 IBFF Master Pan Am Championship na Florydzie, gdzie stawił czoło przeciwnikom różnych wag, m.in. z ponad 110-kilogramowym rywalem. Nie wiadomo jeszcze, kiedy mistrz wagi lekkiej UFC Islam Makhachev powróci do oktagonu. Jego trener zaleca jak najszybszy powrót, nie chcąc czekać na wyłonienie się następnego pretendenta do tytułu. Dana White ogłosił, że Charles Oliveira zmierzy się z Armanem Tsarukyanem o miano pierwszego pretendenta podczas gali UFC 300 planowanej na 13 kwietnia w Las Vegas. Chociaż walka o pas miała być latem, trener Islama Javier Mendez uważa, że powinna ona nastąpić szybciej. W rozmowie dla MMA Mania stwierdził: prawda jest taka, że chce go znowu zobaczyć w walce, nieważne z kim, to nie ma znaczenia. Chcę, żeby zawalczył, bo jest na to gotów. Mendez odniósł się również do pomysłu na kolejnego rywala. Jeśli to będzie Dustin, świetnie. Jeśli to będzie Justin, świetnie. Na dziś jednak skupiam się na tym, kto będzie dostępny wcześniej, czyli na Dustinie. Nie wiem, jak zakończy się walka Justina. Nie wiem, co wydarzy się w starciu Charlesa z Tsarukyanem. Może pojawią się jakieś kontuzje u wygranego. Ile Islam ma jeszcze czekać na tę walkę? Jestem więc za Dustinem. On jest świetnym zawodnikiem i człowiekiem. Na dziś to idealny kandydat do walki. Trans kobieta Bambi, znana dzięki Danisowi Labrydze, tym razem wzięła na celownik Malika Montanę i wytoczyła przeciwko niemu potężne oskarżenia. Mikroscypek współpracuje z 2115, a SBM zakontraktowało nowego kontrowersyjnego zawodnika. Kliknij odnośnik na ekranie, aby obejrzeć film i być na bieżąco z newsami ze świata rapu.